Dzień dobry, witam serdecznie. Pozdrawiam Was z ogrodu u moich rodziców. Jest to taki mały, cudowny zakątek, rewelacyjny na odprężenie się po wszelkich trudach, na przykład siedzenia przed komputerem i zbyt ciężkiego pracowania do późnych godzin nocnych. Ale co ja tutaj robię? A mianowicie tak. Mam sobie nazbierać pokrzywkę. Ludzie kupują pokrzywę po to, żeby sobie zrobić herbatkę. Pokrzywę oczywiście już przetworzoną. O, chyba się rozmazałam, ale tak to jest na ogrodzie. Można się rozmazać. A ja wolę zrobić sobie ze świeżej, póki świeża jest. I rewelacyjnie działa na organizm. Można poglądać w internecie, na co ona tak właściwie działa, ale oczyszcza organizm, pozwala, nie wiem, może widzicie, że trochę moja buzia lepiej wygląda, szczuplej, pozwala pozbyć się nadmiaru wody w organizmie. Działa ogólnie oczyszczająco na krew, tak więc polecam bardzo. Ale jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, co tutaj dzisiaj zerwałam, bo oczywiście jak to jest w ogrodzie, rodzice również mają różnego rodzaju y, chwasty. Chwasty w mniemaniu rodziców, ale dla mnie to jest, ja już sobie tutaj schowałam, to wyciągnę, dla mnie to jest prawdziwa kopalnia cudów, ten ogród. I co sobie jeszcze do tej pokrzywy ja zebrałam? Zebrałam sobie skrzyp polny. Rodzice mają ogród taki częściowo zalesiony, zobaczcie. Tam dalej nie widać, ale tam też jest sad, rosną drzewa, tam akurat foliak widać, ale y, teren mocno taki, można powiedzieć, lesisty. I też między innymi pod drzewami w naturalnym środowisku nic nie pryskanego rosną takie skrzypy polne. Rewelacyjnie skrzyp polny pasuje do właśnie herbatki z pokrzywy. Ale mam coś jeszcze. <laughs> Mam taką zbitą gałę czegoś, ponieważ to <clears throat> się rewelacyjnie samo siebie czepia. I to już sobie wzięłam do wysuszenia. To jest, jak nazwa wskazuje, przytulia czepna. Tak jak wspomniałam, że to się samo siebie czepia. Przytulia czepna, yy, znienawidzona przez wszystkich rolników, bo to najczęściej występuje na yy, obszarach przetworzonych przez człowieka, takich obszarach rolniczych. No i skoro mój tato przetworzył jakiś tam fragment terenu w ogród, to i dorobił się przytuli czepnej. Pomagam tacie uparcie w wyrywaniu chwastów, z tym, że ja je stosuję do czego innego niż tylko do wyrywania. Polecam Wam poczytać sobie właściwości przytuli czepnej. Też działa bardzo korzystnie na wypłukiwanie się na przykład wszelkich moczanów z organizmu. Ja dokładnie lekarzem nie jestem, nie znam się na tym rewelacyjnie, ale możecie sobie sprawdzić sami w internecie, że Taką przytulię czepną sklepy zielarskie sprzedają, więc rośnie to dookoła nas. Jest bardzo korzystne, wystarczy tylko sobie dokładnie sprawdzać z różnymi przewodnikami takimi roślinnymi, żeby nie pomylić rośliny. No przytuli są dwie, dwa rodzaje, ale obydwa o podobnych właściwościach, więc tutaj bardzo się nie pomylicie. Ona ma takie czepio, czepiający się rąk, dlatego jestem też w rękawiczkach, zresztą i pokrzywę zbierałam. Yy, takie listeczki z, z włoskami czepiającymi się i yy, jak najbardziej to też Wam polecam. No, ostatnio mam jakąś delikatną szajbę na temat zdobywania informacji o roślinach. Człowiek całe życie się uczy, ale yy, odrobinę takiej jeszcze prywaty. Yy, byłam u rodziców dwa dni temu w ogrodzie, dzisiaj przyjechałam ponownie i zauważyłam, jak widzicie, mocno zalesione, prawda, rewelacyjny teren. Jak zauważyłam, oprócz oczywiście tutaj cudownych paproci, takie wejście, można powiedzieć, baśniowe do ogrodu. Nie dam rady przekręcić kamerki. Zobaczcie, co zauważyłam, co tutaj rośnie, już właściwie przekwitł. Czosnek niedźwiedzi. Ja się przez moment zastanawiałam, ale skąd? Skąd tutaj czosnek niedźwiedzi? Skąd mój tata wydarł czosnek niedźwiedzi, żeby go tutaj zasadzić? Wróciłam do domu, pytam mamy. <laughs> Mama mówi tak: dziecko, przecież ty sama przywiozłaś go z Bieszczad. <laughs> Ale na pewno nie wyrywałam w Parku Narodowym. Kochani, polecam wam znajomość różnych roślin. Ja na pewno jakieś posty będę dodawała na Facebooku. Ale spokojnie można sobie w internecie też wszystko wyczytać. No i co? Miłego dnia wam życzę.